Can't stop. Can't stop. Can't stop. Can't stop, addicted to the shindig.
Hello, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online. Tym razem kolejna wersja poradniku a propos najlepszych aut w danej kategorii. A dzisiaj na warsztat bierzemy auta sportowe. Też wyróżniam tutaj trzy, z którymi bym się zgodził. I powiem wam szczerze, że te auta prezentują się o wiele bardziej lepiej. Są dla mnie lepsze niż super samochody, więc to już samo za siebie mówi. Dobra, tuningujemy tutaj ładnie autko, a jak ja jestem w trakcie tuningu, to ty, drogi widzu, możesz zostawić łapkę w górę razem z subkiem i komentarzem, bo to pomaga rozwijać ten kanał. I jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Także jeszcze raz dziękuję za wszystkie poprzednie łapki, dziękuję za to, że subskrybujecie kanał i mam nadzieję, że ta przygoda będzie trwała. Dobra, weźmiemy sobie ten zderzak, tutaj dyfuzory, chyba po prostu ten. Silnik oczywiście najlepszy, maska, ten pariach. Dla mnie pariach jest właśnie najlepszym pojazdem w grze. Sam mam go zakupionego, stoi w specjalnym garażu. I był chyba już pokazywany na odcinku nawet serii tam, gdzie zwiedzaliśmy moje garaże wszystkie i bardzo polecam ludziom, jeśli ktoś nie widział poprzednich odcinków, to tam na playliście z GTA Online na pewno będą neony. Tak, muszą być neony, tylko te kolory też są ubogie w neonki, kurczę, jak mam być szczery. No, zróbmy takie auto typowo takie potężne, takie kolorowe. Tablicę odpuszczam, kolor. Ten chrom tutaj wygląda totalnie, jakby był bardzo ciemnym kolorem. Ekipowy. O, teraz mi się podoba. Kolor dodatkowy, nie, nie, ekipa na pewno nie, ale metaliczna czerń, o, jest spoko. Dajmy Pikachu, żeby się nie czuł osamotniony. Kolor musi być właśnie ten, żeby to przeciągnąć wszystko ładnie. O tak. To już mi się podoba. Jesteśmy na dobrej drodze, progi pariach. Tutaj z napisem. Dla mnie są kozackie takie progi, te progi akurat do tego auta. Zresztą można się kłócić, o Boże, ten spoiler, ja nie wiem co autor miał na myśli. To jakiś Need for Speed, który nie powinien być Need for Speedem zarazem.
Spoiler właśnie w tym kolorze jak dach. Zawieszenie, nie wiem, nie opłaca się chyba tutaj zniżać zawieszenia. Rajdowa skrzynia biegów, turbo jak turbo. I jest. I to super koła do wyboru w postaci bycia Nemesis, bo nigdy mi żadne nie pasują. A jak już jakieś pasują, to i tak coś jest w nich nie halo. <laughs> Także generalnie 1 600 000 za Pariacha nie jest źle, ale porozmawiajmy o zaletach tego auta. Generalnie potężny VMAX, najlepszych w grze. Bije super samochody. Normalnie tak po prostu. Nawet nie ma się co z tym kłócić, ale ciężko wchodzi w zakręty. Jest bardzo źle sterowny, więc mało przyczepny, można łatwo wypaść z zakrętu. Osobiście polecam, bo design tego auta tutaj jest super. Jest po prostu super. Ładnie się, fajnie się na to auto patrzy, fajnie się tuninguje to auto. Ja tu chyba zostawię po prostu defaultowe koła. Bo dlaczego nie? Po to są defaultowe, żeby mogły być defaultowe szyby limuzynowe jak zawsze. I to chyba będzie tyle właśnie. To a propos tuningu tego auta. I wyjeżdżamy z tego garażu. Myślę, że znajdziemy sobie fajną, prostą drogę, żeby te trzy auta przetestować w różnych okolicznościach. No i to jazda. Teraz fokus, żeby się nie wywalić. Myślę, że VMAX tego auta jest potężny wręcz. I nieraz idzie to odczuć, ale nie oddaje na zakrętach. Naprawdę nie oddaje na zakrętach. Także sami możecie to sprawdzić. Auto kosztuje 1 600 000, nie jest to jakoś wybitnie dużo, a na pewno przyda się w waszej kolekcji. To już jest moje drugie auto właśnie, także jak widzicie, opłaca się, skoro ja mam je dwa, to wy też możecie mieć chociaż jedno. No to wracamy teraz do garażu, bo czekają nas jeszcze dwa auta. Dobrze, a więc jesteśmy z powrotem w garażu. Tutaj na warsztat bierzemy Grotti Itali RSX. Kolejne auto, które wygląda pięknie, bajecznie wręcz. Dźwięk silnika ma szatański, podoba mi się ta moc, czuć tą moc. Także co o tym aucie? Jest jakoby bliźniakiem do Pariacha, bo VMAXa ma tylko troszkę słabszego, z tego co pamiętam, ale Troszkę chyba lepiej wchodzi w te zakręty moim zdaniem. Chociaż to też pewnie dużo zależy od kierowcy po prostu i jego umiejętności. Jest droższe, bo chyba kosztuje ponad 2, chyba coś około 2,5 miliona, więc prawie milion, jak nie lepiej, bo dokładnej ceny nie pamiętam. Też może dodamy ją w postprodukcji już. Dobra, co tu mamy? No potrójne wydechy to nie, już najbardziej chyba ten, dobra, maska. Tuning potężnych aut. To powinno być auto kolejne, które zawita w waszej kolekcji. Bo się opłaci. Prędzej czy później na pewno się opłaci. Włoski design, tak. Wszystko widać, ale ten kamuflaż z najdroższym oznaczeniem. Nie wiem, kto to wymyśla, ale chyba na tym nie zarabia. Bo ciężko jest na takim czymś zarobić, co nie oddaje. Weźmy to. Lusterka karbowane. No dobra, tym razem mogę na to pójść. Tylny panel. O. Aerodynamiczny weźmy, bo fajnie wygląda i jest jednym z najdroższych. Dobra, a propos koloru, to trzeba ładnie dobrać kolor, aby pasował do oznaczenia. Pamiętajcie zawsze o tym. Zawsze musi pasować kolor pod oznaczenie. Inaczej kiepsko. I ten pomarańczowy chyba, jasny pomarańczowy, chyba zostawię go. Ale chyba dam go jeszcze na metaliczny po prostu. Dobra, gdzie jesteś? Pomarańczowy kolorze. Też to zielone też nie jest złe. Ale zostajmy chyba przy tym pomarańczowym. Jasny pomarańcz. Nie, jednak wolę klasyczny. A propos do tego tutaj kolor klasyczny. Koła klasyczne. Nie, to jest dodatkowe malowanie, czyli też pod koło. Jaki kolor może pasować do pomarańczowego? Co myślicie? Fioletowy? Nie wiem. No niebieski tak mógłby, ale nie musi. Błękit? Nie.
No kurczę, ciężko dobrać. Jasny pomarańczowy, mam wrażenie, że nie jest takim pomarańczowym, jakim był na aucie tutaj. <laughs> Także szukamy, szukamy. Chyba że po prostu czarny. Zostawimy po prostu czarny. Tu też zostawię dach. O, zobaczmy w opcjach dachu, co można dodać. Co nam dodają tutaj. Dach z wgłębieniem i karbonowym panelem. To chyba nie. Chyba tylko po prostu dach z wgłębieniem weźmiemy. Bo się tak brzydko to wyglądało, że ała, że aż boli, rozumiecie? Dobra, nie lubię takich tutaj płetw wysokich, bo komu to ma służyć? Wyjaśnienie tego, no, byłoby ciekawe. Dobra, jak to się będzie miało a propos całego auta? Nie, no wezmę czarne po prostu. Spoiler. No i to tak ma wysuwany taki spoiler, więc myślę, że co to mi za wiadomości przychodzą? Nawet nie wiem od kogo. Co najgorsze, też nie wiem po co. Ale chyba możemy wziąć któreś z tych. Myślę, że chyba to po prostu weźmiemy. Jest takie w sam raz w pożądalu. Tutaj i tak nisko leży, więc nie potrzebujemy płetwa. Aha, jeszcze to u góry płetwę sobie można wybrać. No to weźmiemy zastępczą, bo prawie droga. I prawie najdroższa turbo. Rodzaj kół. Chyba zostawiam defaultowe, naprawdę, bo defaultowe pasują do wszystkiego, naprawdę. Dym spod opon, weźmy oranżowy. Oranżowy, nie można napisać pomarańcz po prostu. Nie rozumiem. Dobra. Wjazd do garażu. I wyjazd z garażu. Oczywiście do tego auta można sobie dobrać jeszcze światełka i neon, ale to już pozostawiam do waszej dyspozycji w rolę gustu. Dobra, i co? Przejedźmy się. Generalnie mam wrażenie, że łatwiej opanować to auto niż Pariacha. I VMAX jest w miarę podobny. Chociaż i tak te auta nie jadą z taką szybkością, jakby miały to naturalnie. Wiadomo, GTA i render.
Trzyma się lepiej drogi, to na pewno. Ale <clears throat> na pewno nie oddaje w drzewa. Nie niszczy drzew. Metalowe słupy? Jak najbardziej. Drewniane rzeczy? Nigdy. Dobra, zostaje nam jeszcze jedno auto. Dobra, jesteśmy w garażu, a tutaj zostaje nam ostatnie auto, które jest najbardziej zbalansowanym autem z tych trzech dzisiaj pokazanych w klasie sportowej. A jest to Itali GTO. Lepiej wchodzi w zakręty, na prostej pariak będzie mógł odjeżdżać, ale gdy tylko pariak nie radzi sobie w zakrętach, to niestety albo istety wygrywa Itali GTO wtedy. Także tutaj też auto, które jest must have w garażu, w kolekcji. Tu nawet karbon można, no dobra, no wklepmy to i czwórkę. Wydech. Co my tu mamy? No takie to w ogóle totalnie nie wygląda. Tak samo jak to. I potrójne też ten nie, to wolę to już wziąć. Zapięcia maski. Nie wiem, po co to komu potrzebne. Co autor miał na myśli, nie wiadomo. Rajdowa maska. Dobra. Podoba mi się. Oznaczenie. Widzimy od góry lepiej. Sztuka współczesna Grotti. Nie. Tu też tak średnio. To jest Chaser, Ego Chaser. Ego? Że mam duże ego? No mam. To wezmę. Bo dlaczego by nie? <laughs> Będzie bardzo kolorowe auto. Weźmy kolor 2. Tablicę bardzo minimalistyczną, czyli tą, którą mi się najbardziej zawsze podobała. Dobra, czerwień nie odda w tym oznaczeniu, więc szukamy dalej. O, i chyba żółty będzie właśnie tym, który będzie tak oddawał najbardziej? Czy nie? Przejedźmy się jeszcze. Bo myślałem po prostu nad czarnym, no ale Czy ma to sens? Czy czarny będzie miał sens w tym? Mi się wydaje, że... No, że będzie miał sens. No tu też ładnie wchodzi na inne wykończenia w oznaczeniu, więc... No i kolejny kolor dodatkowy, którego nie kumam, gdzie się pokazuje, ale weźmiemy czarny, bo będzie fajny. Standardowo wszystko pasuje do koloru czarnego.
Podwójny? Chyba nie, wolałbym właśnie taki. Progi. Oczywiście przydadzą się, byleby nie były przesadzone, czyli... Jak to niedostępny? No, już dostępny. Szybko naprawili, prawda? No, a propos spoilerów, to tutaj mało co mi pasuje. Jeśli w ogóle coś mi tu pasuje, no. Nie bardzo, chyba tylko ten po prostu wezmę. Dyskretny spoiler. Obniżmy zawieszenie. Skrzynia biegów. Super skrzynia biegów. Opony, koła. Dajmy trochę takie niestandardowe, bo to auto samo w sobie jest niestandardowe, ale nie aż takie małe, no bez przesady. Dajmy to. Tu się pobawmy w kolor. No ale chyba taki jest już najlepszy, ale jeszcze tutaj projekty będą jakieś fajne do wejścia. Hukaruń biały, no to weźmy to. To zasponsorujmy tą firmę. <laughs> Co a propos dymu, to nie mam pojęcia, ale tutaj te limuzyny weźmiemy jeszcze bardziej i opuszczamy. Okej. Możemy wyjechać i propos już jest dzień, czyli lepiej się będzie jeździć jakiś poranek. O rany. Generalnie co mi się w tym aucie nie podoba? Bardzo wyciągnięta maska do przodu, a ten tył tak jakby, nie wiem, za dużo materiału poszło na przód w masce. O, bardzo potężny ślizg. Także auto się trzyma najlepiej drogi, najlepiej wchodzi w zakręt i najlepiej się rozbija tutaj o ten murek, więc jeśli chcecie, to po prostu to są te trzy najlepsze auta z topki, z którymi się zgadzam, że po prostu są w tej topce i must have w GTA, jeśli chce się tak jakoś prezentować fajnie. A propos wszystkiego. Także myślę, że właśnie tym symbolicznym driftem tutaj zakończymy ten odcineczek. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, bo to bardzo mnie motywuje do dalszego działania, do nagrywania takich pseudoporadników, bo to trochę jest pseudoporadnik. A ja się z wami tymczasem żegnam, do następnego i chłodnych dni wam życzę. Trzymajcie się i cześć.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you.